Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a dzisiaj ze mną jest Error i Sultan.
Siemka.
A?
I dzisiaj będziemy sobie grać w Dead by Daylight. W końcu z osobami innymi, że nie będą takimi ciotami i nie będą uciekać, tylko będziemy sobie pomagać. Ja sobie wezmę perka jednego i może sobie wezmę apteczkę, że mógł się leczyć. I dajemy ready. I szukamy jakiegoś mecza.
A few moments later.
I teraz tak sobie 2000 years later. O! Udało się.
A ja się przygotował.
Ja mapa jak coś.
Włączył cheaty. Ej, zaraz nie. My nie zaczynamy obok siebie. O, a nie, jesteś tam. Chodź tu, chodź tu. A nie zaczynamy obok siebie, to znaczy, że ta szmata była do czegoś innego. Chyba.
Ona była z takimi czterema oduszkami, czy co?
Kurde, ale mi nie to, co jest?
No, no, no.
To była do tego.
Dzwonek.
Co?
To była do czwórkę startując, nie?
What? Co on zrobił? Co on zrobił?
I skąd?
Ej, on był za mną i nie było słychać go. I nie był przemieniony. To, co on zrobił. Ale mnie tnie, ale mnie tnie, nie wiem dlaczego. OBS, czemu to robisz?
Śmierć frajerom.
Pierwsza. Uwaga. <gasps> Zwiałem mu! Nie. Żeby mnie nie znalazł? Kurczę, co ty OBS-ie zrobiłeś?
Nie mi się w ogóle, co jest grane?
Ej, ten morderca jest zlagowany.
No, ja też mam lagi. Nie wiem w ogóle.
Też masz?
No, nie wiem nikogo.
A, to chyba wina tego właśnie mordercy. Bo to morderca zakłada lobby. Więc co? A nie mogę. Ja idę do jednego kąta mapy.
Jezus. Jakie cofki, o mój Boże.
Też mam takie cofki. Ktoś mnie przyjdzie podnieść, bo tracę krew. O kurczę, znalazł mnie.
Za chwilę.
Nie, nie znalazł mnie. Kurczę, uważaj. O kurczę, no.
Co ci się stało? On ma lagi!
No, nie, bo morderca zakładał lobby i ma takie lagi, że działają na jego korzyść. Dobra, ja się idę w kogoś w kierunku. Ej, on cię zostawił. A nie. Niech ktoś... Sultan, ty żyjesz? Nie, Sultan... Nie, Sultan właśnie został podnoszony. Error, pomożesz mi?
O kurczę, ty też masz Arr, nie rób tego!
To ja też.
O, idzie tam, idzie tam, uciekajcie. Ale fajnie, nawet cię mogę windować przez te lagi.
Kurczę, no. O kurczę.
Nie mogę chodzić, co jest?
No właśnie, bo morderca ma takie lagi.
Za kur...
<laughs> Ale będzie cenzury.
Już się zaczyna, nie? Sorry, zapomniałem, że
<laughs> No i patrz, jeden gościu cały czas krąży jak idiota. O, no pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. No, no, no kurczę, ominął mi jak idiota. O, pomóż mi. A ja pomogę wam. Ale laguje przez tego mordercę. Napraw mnie jeszcze, dziewojo. A ja naprawię tego sułtana. Już idę po ciebie. Czekaj.
Idzie tu, idzie tu, nie, nie idź, nie idź, nie idź.
Nie idź.
O, fuck. Nie idź, uciekaj.
Kurczę mać. Serio? Czekaj, jest tutaj, jest tam przy tobie? Jest przy tobie?
Z kolesi się gania, wiesz? Właśnie koleś spadł.
Kurczę mać.
Chowaj się, chowaj się.
Nie wierzę w to. Czekaj, ja widzę, że ten.
Pójdę w inną stronę, albo się będę recoverował.
Wiem. Czekaj.
On idzie do ciebie. Tam jest fakt, że się ładnie no. Help me.
Serio? On to zrobił? No i wraca się, kurwa.
Nie, nie.
Cześć, PayPal! A, chcesz tylko ten nie
Śmierć frajerom.
Co on zrobił? Co on ma za kilaurę jedną? Tak można? Od kiedy można walić z pół metra, jak nawet nie dotknęło mnie? O, patrzcie, patrzcie jak biegnie.
Coś takiego żółtego zrobiło.
Zapierdziela, pieniędzy ci nie dam. Co on zrobił?
Dobra.
Nie, nie, nie.
Co on miał w ogóle?
Nagrywamy o jedną arenę więcej, bo ten morderca to jest za zbyt OP.
A few moments later.
Dobra, i tak się zaraz... Tylko niech ona... <laughs> Morderca niezdecydowany. Nie wie jakie cheaty włączyć.
nie ma ciągle zabrać. Co tam jeszcze gotowości nie da? Omega?
Prawdopodobnie.
Co ja potem ulepszę? Czy u tego? Dobra. Ło, w odpowiednim momencie zmieniłem postać.
A, chciałem to specjalnie zrobić. Fuck.
<laughs> Okej. Klucz i... O kurczę, mój perek skasował. Tytuł odcinka.
Halo, halo, dzień dobry.
O, mam tą dziewoję obok siebie.
No to jesteś ty?
Co?
Został traper.
To jesteś ty, no?
Traper?
No, traper.
Traper stra...
Czemu rozwalasz haki?
No po co mają być haki?
Nie wiem. Czy nas złapał, mógł powiesić.
To już? A nie, on tu gdzieś jest.
No, słyszę już, nie?
O kurwa! On poszedł do domu. Ja spierdzielam.
Jestem w małym domku, co nie?
Jestem przy górce jakby co. Jakby ktoś chciał.
On mi tu rozstawia trapy, co nie?
Nie wiem dlaczego, ale zawsze z traperami.
Ej, on ustawił trapa pod balkonem, czy nie?
Nie.
Bo nie mógł, ale nie, bo coś tu stawia trapy, co nie? Jest tu trapy.
Krąży koło budynku drewnianego.
Ta? To nie
Ej, wpadłem na niego, co nie? Jaki pech.
Serio?
No.
Kurczę.
Ale się wjebałem. Jeszcze drugi raz wpadłem.
Kurczę, no sułtan! A dobra, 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 nie będę mówił, bo sam nie jestem lepszy, jak przed traperem uciekam. Pomóż mi, dziewojo.
Jeszcze hak. Jeszcze nie wie, jeszcze nie, to jest hak jeszcze koło mnie, nie?
Już wróciłem.
Gramy.
A few moments later.
Co suka jedna? To znaczy... Czekaj! Nie, nie próbuj, nie próbuj, nie próbuj.
Gdzie?
Dam rady, żartowałem.
Włosy też?
On patrzy na ciebie, czy nie?
Stoi koło mnie, co nie? Pół metra, nie opłaca się wam. Tam mam tylko czas, uciekajcie.
Ja robię hak, robię hak. Generator. Obok ciebie. Może zdążę go zrobić, zanim zginiesz. W fajnym momencie to zrobię.
Czemu się spacja mi się zbagowała, co nie? Klikam cały czas, nie wiem, co nie.
<gasps> Nie! On mnie ciapnął, chociaż nie machnął nawet nożem.
Dobry.
Nie! Co ty zrobiłeś? We go, we go, we go, we go. No. Dobra, zobaczę, czy będzie kampił. Dobra, stoi przede mną, nie ma sensu. Ja zabijam i będę was kamerował.
12 seconds later.
Kurczę.
Ja?
Ja głodny jestem.
No ja też. Zagram tą grę i muszę sobie coś zrobić do jedzenia.
Big bite zjadłem.
Kij.
No moja szmata.
To pierwsze było, bo nie mogę tego zobaczyć.
To szmata.
To było ten... Szmata.
Jeden hak my... No musiał
Pili pili.
Zaczynamy w dwie osoby. W dwie osoby chyba.
uratować kiedyś.
O, Murzynka, dzień dobry.
Pili pili.
Okej.
Pili pili. Zostaw to.
O, cześć.
Cześć. Dzień dobry. Chodźcie jakiegoś poszukamy gena, co nie?
Chodź, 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 chodź.
Tam jest gen przed nami.
Generatory haki zrobimy jak tego. Jak... Czekajcie, bo w tym budynku będzie.
Nie róbcie na setkę, jak was nie zauważył na razie.
Dobra. Spoko.
Lagi są.
Czajmy się.
Znaczy, ktoś spieprzy.
Nie, postarajcie się, żeby było bezpiecznie.
Żeby było, no, no, no.
Chociaż zostawcie. Dobra, ja zaraz odpuszczam. Tylko uważajcie, że się... Dobra, odpuszczam.
O, ja puszczam.
Bo nie ma z kim czeka.
No nie, musiałeś to zrobić?
No mówiłem, uważajcie, że nie Idzie.
Akurat jak odpuszczałem, co nie? Spił mnie, nie?
No
Już cię goni?
Spokojniej.
mówiłem przecież.
Szybki on jest.
Nie trafił we mną, co nie? We mnie.
Ale ten? Nic ci się nie stało? Uciekać możesz?
No pójdę.
<laughs> Ile będzie cenzur?
Obok mnie.
Ile?
Ja idę do...
Ja stoję przy ścianie. Idę do autobusu.
On się chyba do mnie nie
Dobra, zrobię ten generator na 100% i oddalmy się.
Obok koparki jest.
Wiem to samo, nie?
Ja też tak myślę. To jest bliżej gdzieś tu jest. Widzicie go?
Gdzie tu?
Okej.
Ten koło parkiet.
Poszedł.
Odejdź. Odejdź spokojnie i spieprzuj! A musiał wybrać mnie, co nie? Kurczę.
No. Serio? Akurat ty.
Ja idę gena zakończyć tamte dwa.
Czekaj.
To. Żeby mieć spokój. Tak korzystacie.
Nie ma, nie ma. Ale szybki on jest.
Weź tym spieprzaj.
Jest ktoś tam koło tego pierwszego gena?
Nie! Co ty robisz, stary?
Sorry, przykro mi.
No, już ma hak.
Jak idziesz mnie ratować, to wszyscy idziemy.
Ty, wiesz co?
Nie kampi, nie kampi. A nie kampi, nie, nie. Czekaj, zaraz zobaczymy, czy kampi.
Ogarnia się, ja przez to, że tam spieprzyłem, mogę tam powiesić, co nie moja wina.
Chodźcie, ja mu poświecę w oczy.
Czekajcie. Nie, nie opłaca się.
Ja jestem blisko.
Zaraz powiem wam, kiedy jakby sobie ucieknie. Ucieknie, on pójdzie sobie. No, Kaściu, nie kamp.
Idzie jest ktoś obok mnie, to mu poświecę w oczy, stuna mu dam.
Poświecisz mu w oczy?
No?
Czekaj, ale... Czekaj. Aaaa! A zdążycie? Nie, nie zdążycie.
No i mogliście zdjąć w tym czasie.
Nie, bo już nie dobiegłem.
Weź masz latarkę?
A, moja latarka jest wieczna. No ściągajcie go!
Kurna, no nie no.
Skoczyła mi latarkę, nie?
Dobra.
Tyle za hałasu, żeby mnie uratować i co? Już mnie bierze. O, o, uwaga, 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 uwaga.
Śmierć frajerom.
Kurczę no.
Ale go ślepiłem prawie chyba teraz.
Dawaj.
Dzięki!
Ja.
Kurczę, zaraz wam pomogę, zaraz wam pomogę.
No nikogo tu innego nie było, nie?
Pomóż mi się chwilę.
No idę, pomóż, pomogę.
Szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Zaraz tu może przyjść.
Biegnie tam, biegnie, biegnie.
W razie czego. Jedź, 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 uciekaj, uciekaj, zdejmij go, zdejmij.
Kurna no.
Teraz, teraz, podniósł.
Szybko wuja.
Idę, idę, idę pomóc tamtemu.
Dobrze.
Dobra, idźcie się uratować. Idźcie się podleczyć wszyscy, chodźcie z tyłu.
To macie, a już nie macie.
Gdzie ty z tyłu jest? Gdzie wy jesteście?
Latarki, dobra. Jak się uleczycie, dopiero podejdźcie do mnie, bo jeden musi i tak zasłonić i przyjąć hita.
Ale gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Żeby nie złapał go w trakcie. Czekaj, bo nie wszyscy są.
A gdzie ty jesteś?
Generate gena. Gdzie jesteś?
Naprawię... Zniszczyłem generator, żeby go jakoś ściągnąć, ale...
Ale uważaj. Teraz, teraz! Dawaj ktoś.
Co?
A i cofnął się już.
Kurde, a gdzie wy jesteście?
Ale można było na spokojnie podejść.
Gdzie wy jesteście? Uratujcie mnie, to ja wam to ja go wezmę szybko. Chodź, o, pomóż mi!
Czekaj tam.
Chowajcie się.
Jest koło mnie? Nie.
Zaraz im pomożemy. Jaka akcja!
Uważajcie, idzie u was.
Okej.
Teraz, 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 teraz! Aj.
Teraz? Nie.
O!
Teraz, teraz, teraz!
No nie teraz.
Teraz!
No, dzięki, zabiłem cię.
Ale, podnosi, podnosi. Jak podniesie, odejdź.
No co jest? Nie mogę...
Ja nie mogę go upakować.
To ja nie mogę go nie.
Nie, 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 poczekaj, czekaj, czekaj, on się nie zultuje. Upadnie.
Co to ma być?
Nie podnoś jak jest.
Ej, jakie lagi są, to nie mam.
<laughs>
Ja się... What się stało?
Chyba cię matka nie kocha.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Trafił cię.
A ty uciekaj, uciekaj w dal jakiś.
Śmierć frajerom.
A few moments later.
Ej. Niech cię podniesie, bo tak to umrzesz.
Ale teraz ja nie mam takiego dobrego perka na wiglowanie się.
Teraz możesz się zwiglować chociaż. Tak to i tak byś umarł.
A jest jakiś perk na wyglowanie się, czy coś takiego?
Patrz, co on robi!
Ma Iron Graspa na jedynce.
No to specjalnie robi!
Jakiś ma Iron to masz gdzie tam?
Chcę, żeś geny robił. Tam to była farma.
Patrz, patrz, co on robi.
Albo?
Nie wiem. Chyba się bawi z tobą. <laughs>
Zostaw mnie. Ale widzicie, że w ogóle nie tracę pasku zdrowia?
Tracisz.
Tracę?
Tak.
A to... Ile zostało mi?
Końcówka. Zaraz padniesz.
5, 10, 15, 20, 35.
Dobra, zaraz przyjdę.
No pomóż mi!
Właśnie umarłeś.
Ej, szkoda, że na 7,5 nie dostałem.
Okej, zaczynamy kolejną arenę. I przez ten całe zamieszanie nie wziąłem perka.
Dobra,
O nie, jednak jest, okej, środkowy.
Środkowy.
Nie tracisz?
Okej, dobra, zaczynamy.
Chamberwood.
Chyba będzie tutaj niewidzialny albo z piłą.
Albo traper.
Trapper sraper.
O.
Pielęgniarka.
A ja lubię traper.
Lagi.
Lagi?
Miałem.
Kto gra Dwightem?
Lagi. Nieprawda, bo lagi, co nie?
Jak coś tyle sabotaż
Ej, jest ktoś obok mnie? Nie, już uciekł.
Naprawdę tylko u mnie gdzieś silnik, co nie?
No to chodź tu.
Co to jest Luminex?
Ciekawe, czy jest traper, czy...
się postaram załatwić tu wszystkie haki.
A świetnie, dlaczego ja zawsze go
Ale laguje.
Ta?
Bo jest skrzynka.
Płynę, no.
Ziomuś.
Daj mnie.
Jak przebieg! Trapper, okej.
Mówiłem, że traper?
Może
Trapper, trapper.
we trójkę robicie?
No.
Ja robię w jedynkę.
Dobra, idę stąd już.
Zostaw go.
Nie biegajcie na szybciej, bo go tu nie ma.
Zostawiajcie do 99, co nie?
Ja nie znalazłem jeszcze ani jednego haka.
Ja też nie widziałem żadnego.
A i...
Kurna, znalazł mnie!
Dobra, sabotuję.
To stres! O no!
Uno momento.
A, chciałbyś!
O, spowolnij szybkość sabotowania chyba.
Spieprz.
To mi się wydaje.
Jakby co, jak będę z wami naprawiał hak... Nie, jak teraz przeżyję i będę z wami naprawiał, to ja, to pierwsze co zrobię, jak usłyszę teraz dźwięk serca, to spieprzam.
Jest dźwięk.
Morda tam.
Gonię się z nim, ale zabójca jest nie ogar.
Proszę mnie nie przezywać, dobrze?
Na infinicie.
Bo cię zbanuję.
Co oni chcą, kurwa, tu zrobić znowu?
Burdel.
Pozycja.
Dobra, uciekłem mu już. Ej, uciekaj stąd, bo tu przyjdzie zabójca może. No bo dobra, pomogę ci.
Kto tu ze mną siedzi?
Ja. To trochę chociaż do obiektyw.
Ja kurwa, Gdańsk naprawdę będzie bombowy, nie?
No ci powiem tak, nie? Oni chcą to kupić teraz 15 sztuk, nie?
O co chodzi?
Naprawię, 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 naprawię.
Ale ogólnie to i tak, i tak jest błąd, powinni więcej kupić, bo jak oni chcą 105 wybić, to oni powinni gdzieś koło
Leć.
Ja sobie robię generator do punktów.
Po lewej
Kurczę no.
idzie.
Ja biegam, ja spierdalam w no.
Ja chyba tu zabójca.
Kurwa mać!
No łana nie ma, dobrze.
No ładna ma.
A czego wszystko się chrzani pod koniec? Tłumaczcie mi to. I przez przypadek zrobiłem 150.
Po co ja szybko brałem, biegnę do jakiejś bramy, co nie?
Uważaj, zabójca.
Lepiej późno niż wcale, gościu. O! A żeś urwał!
O fuck, idzie. Nie.
Oj!
Otwarte bramy?
Chciałem sabotować pułapkę.
Uciekłem mu!
Jedna otwarta.
No w pizdu!
Otwarta?
Jedna jest tak, otwarta.
Po prawej czy po lewej?
Jak coś to geny do naprawienia, co nie?
A few moments later.
Kolejnej. Tej na dole.
Co jest? Nie wierzę w to!
Dawać od to naprawię.
Ja się złapałem w pułapkę.
Uciekł.
Ja krążę w lewo idę, więc...
Ale mam tego. Empatię to będziecie widział.
Jak chcesz te punkty zrobić.
Patrz, co za szmata.
Hak zniszczony, 5 koła dostałem.
Chodźmy do bramy, jakby co.
Nie chowajcie tu tylko mnie. A.
Widział ktoś hacz czy nie? Klapę.
Nie.
Idzie do was. Chowajcie się gdzieś.
Ja idę sabotować mu rzeczy różne.
Cześć! Musiałem uciekać.
Dobra.
A jeszcze hak przydałby się dekać. No nie ma no escape death.
Nie ma.
W której stronie tutaj?
Idzie tu.
Ten stres, kiedy on do ciebie biegnie, a ty niszczysz generator.
Niszczysz? Chyba naprawisz bardziej.
A few moments later.
No nie. <laughs> Uciekam. Chciałem się jeszcze uleczyć, ale widzę, że nie odpuszcza. Nie dał mi nabić. Trochę altruizm mi zabrałem, tak to miałbym dwa kryształy.
Każdy dostał na koniec. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.
Ojej, dostałem.
Moja ekipa się z wami żegna, więc na razie do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.